Siemanko ludziska, z tej strony Mikołaj, to jest mój kolejny odcinek na moim kanale i to jest kolejny odcinek z Brawl Stars, 11 odcinek z Brawl Stars. Przepraszam, że nie było podsumowania, ale to stwierdziłem, że to będzie bez sensu. Zrobimy podsumowanie, gdy będzie 100 odcinków, tak. Jak widzicie, mamy 707 i wbijamy wymarzone 1000. I był update dosłownie 2 dni temu, który już tłumaczę, co dodał. Bardzo fajne, fajne, fajne. 6000 pucharków i to się ma. Proszę zobaczyć. 8-bitowiec. No to kurde no. Po prostu tragedia, ale na co zbieramy? Już mówię, na skrzynkę zadymiarza. Lecimy sobie bejtem. No i przepraszam, że nie było długo odcinków. Przez 3 dni. I tak, zasubskrybujcie mój kanał. Zróbcie tak, żeby was przycisk miał, nie chcę, nie chcę do ciebie, żeby miał kolor jaki? Szary. I dzwoneczek, że miał takie dwa kółeczka. O kurde, tutaj dwa kółeczka od dwóch stron. Okej, dobra, czekaj. Bo gościu mi tu niszczy. Tak, tego perkuba sobie mogę wziąć. Tych też, o ty, o ty. Dobra, nie widział mnie, dobra, nie widział. Szybko niszczymy te perkuby i mieć dużo perkubów. Ulta zmarnował, okej. Nie na mnie, nie na mnie. <laughs> Dobra, zbieramy skrzynkę. Ok. Dobra, dobra, fajne, fajne, fajne. Będzie wielkie starcie. Co? No nie. Mela, mela. Nie widzisz mnie. Nie widzisz mnie. Ale akcja to była. Resp się życie. Mój Boże, nie. Fajnie. Fajna rundka, naprawdę. Byłem nubem. No szósta ręka wbita, bo oczywiście jakby inaczej. Tu ładnie.
To potrzebuję więcej zdobywać, więcej tego Barleya. Barleyem też to będzie fajny pomysł. Naprawdę Barleyem można fajnie pograć. Może nawet nie starcie. Coś innego. No, no. <clears throat> Czy zniszczenia. Dobra, bierzemy Power Cube'a. Tam coś jest, dobra, tu nie nas nie interesuje. Thank you za Power Cube. Dobra, zniszczy? Nice, kurde, jaki lagi. Fuck. Nie, nie, tu, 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 tu. Aha. Miałem laga. Miałem laga. Ale zrobiłem. Nie starcie zbiór klejnotów, wężowa jaskinia. I bardzo fajnie. Dobra, lecimy z tym koksem. Zuzia! Jakaś Polka. Widzę. Jestem zachwycony. Kurde, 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 kurde. Dobra, czas lecieć. Po diamenciory. Nie, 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 nie. Ale to dało dużo. Dobra, dobra. No i pan Paweł. Nikogo nie zabiłem jeszcze tym atakiem. O, Ronaldo. Lubię siebie Ronaldo. O kurde. To było przez przypadek. Motherfucker, motherfucker. Okej. Jej. Fajnie, fajnie. O, dobra, dobra, fajnie, fajnie. Widzicie, tym się gra. Ja gram.
Przepraszam za dźwięki, jak słyszeliście, ale to mój dziadek wchodził. No, tak wyszło. Ale dobra, dobra. Ła. Dobra, i niedługo, jak wbijecie te 20 subskrypcji, będzie live'ik. Widzieliście tę akcję? No. Nikt nic nie wiedział. Dziękuję, dziękuję. Nie. Aha. No, Barleyem grać tutaj to jest po prostu geniusz, geniusz, geniusz. Nie, o nie, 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 trafił, trafił, trafił. To było przeze mnie. Ulcika mamy. Patrzę, patrzę, patrzę. Akcja teraz. Dziękuję, kilku graczy zabitych. I 3 diamenciory. Nice, nice. Dobra, wygrywamy. Jak zbierać, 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 zbierać. Dobra, zbierać. Okej, okej. Kurde, co się... Szybko! Przegrywają! Szybko brać to wszystko i się kryć. O nie, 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 nie. Aha. Dobra, leci, dawaj. Dobra, jest. Nie, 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 nie. Ale runda leci. Ojeju. Nie, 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 nie.
Jest! Sorry, musiałem drzwi zamknąć. Wygraliśmy tą rundkę. Śmigel! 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 Przepraszam za problemy, ale mojemu piesełowi odbiło. Śmigel, cicho! Cicho! No. Paweł Jumper, dobra. Chcę Pawła Jumpera. Paweł Jumper, Paweł Jumper. Aby się przydał zadymiarz. Nice, nice. Bonusy i... Dobra. A Power Jumper jest online. Fajny, fajny. To co? Wbijamy dzisiaj. Mam rozumieć? Czekaj, mam... Bym musiał ze 3 rundy wygrać jeszcze. O, czego się nie umie. Lecimy, lecimy. No nie. I legendy mamy. No nie, Spike. Leć, niszcz. Tam ci punkty mam. Dawaj, dawaj, dawaj. Aha, fajnie ulta zmarnowałem. Mhm. To było też fajne. Dobra, mamy to. Dziękuję. Nie, chyba tamten zniszczy go. Nie, no prawie. Tego gościa też bym miał na hita. Czekaj. Dobra, gościa tego załatwimy. Zwalony Spike. O nie, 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 szybko zbierać, szybko zbierać, o kurde. Dobra, to po nim, to po nim. Tylko dobra, zabity. O nie. Nie, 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 nie. Nie, szybko zabijać. No kampi się, nie, to bez sensu jest.
No nie! Nie. Nie, kurde. Jeju. Tylko mnie mam. No dobra, dziękuję za obejrzenie tego odcinka. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, jeśli chcecie oglądać więcej odcinków z tej serii. No i cześć.